Już akcja.
Będąc w Las Vegas i czekając, przygotowując się na Mistrzostwa Świata w połówce Ironmana, które odbędą się dokładnie za tydzień w niedzielę ósmego września, spotkaliśmy na zupełnie przypadkowo, naprawdę zupełnie przypadkowo na drodze Polaka Marka Dittmanna. Witam Cię, Marek.
Witam, witam.
Który rowerem jeździ po Las Vegas. Jak go zapytałem, co tutaj robi, to mówi, że dookoła świata wycieczkę i właśnie zawitał do Las Vegas. To prawda?
Tak, to prawda jest. Właśnie już to jest szesnaście tysięcy kilometrów tutaj do Las Vegas zrobiłem.
Kiedy zacząłeś?
No zacząłem dziesiątego maja w dzień urodzin. I to jest właściwie taki, można powiedzieć, mój prezent urodzinowy ta wyprawa.
Zrobiłeś sobie prezent urodzinowy na które urodziny?
pięćdziesiąte piąte.
pięćdziesiąt, facet ma pięćdziesiąt pięć lat, słuchajcie, spotkaliśmy go zupełnie przypadkowo w środku, na głównej ulicy Las Vegas, tu jest the, the, the Strip, główna ulica Las Vegas. Ja patrzę, polska flaga, pokażmy tą polską flagę. Przyczepiona do roweru. Ja mówię, nie, zapytał faceta, co robi na rowerze, może na triatlon przyjechał do Las Vegas, a Marek mówi, że dookoła świata. Gdzie zacząłeś swoją podróż? Jak przebiegała, że zawitałeś do Las Vegas?
Znaczy zacząłem w Toruniu, potem Białoruś, Rosja, Chiny, z Chin jeszcze tam do Władywostoku, Władywostok do Toronto samolotem i wtedy już Niagara, Nowy Jork, Pensylwania, no i tutaj do Las Vegas.
Niesamowite, w ogóle jak, jak logistycznie to wszystko e, przebiegało? Jak zaplanowałeś? Bo trzeba mieć wizy, Chiny, Stany Zjednoczone. Ile trwały przygotowania tu?
To było wszystko spontanicznie, to praktycznie przygotowania to można powiedzieć trzy miesiące przed wyjazdem.
I załatwiłeś wszystko tak, że to wszystkie pozwolenia?
Wszystko załatwione było załatwione, także nie ma problemu.
E, słuchaj, i tylko na tym, e, na tym rowerku to jest twój cały dobytek, tak?
To, to wszystko mam.
Ale wszystko, co to znaczy wszystko?
Części zapasowe do roweru, opony, dętki. <laughs>
No ale co, jakieś ubranie na zmianę, rozumiem, tak?
Tak, no, no zimne, ciepło, bo jak byłem w Rosji, to w nocy, bo śpię, tutaj jest taki namiocik mały. Jak wejdziecie na Facebooka, to widać ten namiocik, jak, jak on wygląda. To na przykład było zero stopni, no to muszę mieć coś cieplejszego do ubrania.
Słuchaj, jakieś przygody na trasie, które cię spotkały, no ponad szesnaście tysięcy kilometrów, to
Yy, przygód, to znaczy samych, same przyjemne przygody miałem. A z nieprzyjemnych, w Chinach nie, nie mogłem przez pięć dni wypłacić z bankomatu pieniędzy. Dopiero znalazłem po pięciu dniach e, <laughs> odpowiedni bank, żeby mi wypłacił. Ale Chińczycy byli tak mili, że do, żywili mnie, dali mi nawet pieniądze, także nie było problemu.
niesamowite, ale jakieś przygody takie niebezpieczne, bo przecież...
Nie, nie było tak.
A gdzie nocowałeś?
Różnie, ludzie mnie zapraszają do domu, pod namiotem nocuję, także nie ma reguły w sumie, gdzie nocuję.
Czyli nie taki świat straszny, jakby się wydawało na początek, że pojadę nie w nieznane i w ogóle...
Nie. Nie jest tak strasznie. No teraz strasza, strasz, straszą mnie teraz Meksykiem, nie? Bo już niedługo będę przekraczał granicę Meksyku, nie?
No właśnie.
Ale myślę, że będzie dobrze.
No niedaleko stąd granica Meksyku.
No...
Ale powiedz mi w takim razie, to, to jest kosztowna wyprawa?
Znaczy słuchaj, w sumie rowerem tyle co musisz energii zjeść. A tak to praktycznie kupienie roweru i no jedzenie.
I to wszystko. A e, powiedz mi, no i wizy, tak, opłaty, wszystko.
No wizy jeszcze tam, a to trochę.
A jak, jak, jak będzie przebiegała twoja podróż teraz?
Te, teraz Meksyk, Meksyk, Panama, Ekwador, Kostaryka, aż do Argentyny.
Meksyk i co dalej?
Z Argentyny do Portugalii. No i wtedy Europę. Zależy ile będę miał czasu. No ale jeszcze planuję jak z Panamy albo z Ekwadoru Dominikanę zaliczyć. Jak, zależy ile czasu będę miał.
Niesamowite. A powiedz mi, czym się na co dzień zajmujesz? No, pięćdziesiąt pięć lat masz, nagle ci do głowy wskoczyło, że dookoła świata rowerem pojedziesz.
Znaczy zajmuję. Zajmuję, prowadzę działalność gospodarczą. Także teraz właśnie syn prowadzi i właśnie między innymi mnie finansuje. <laughs>
<laughs> Tatuś pojechał w podróż dookoła świata.
Tak, właśnie dzisiaj z nim rozmawiałem, także stan konta się zgadza, mogę pobierać pieniążki.
Dobrze.
No i t- także praktycznie no wszystko na bieżąco idzie. Decyzje podejmuję spontanicznie. Praktycznie trasę to ustaliłem tylko punkty, a drogi są podejmowane decyzje na bieżąco i na bieżąco, gdzie będę spał, co będę robił.
Niesamowite. A powiedz mi, jesteś w tych miejscach, tak jak dzisiaj w Las Vegas, to wiem, bo myśmy się w nocy spotkali, wczoraj w nocy.
Tak.
To jesteś, zatrzymujesz się na dłużej w jednym mieście, czy po prostu to jest jeden nocleg i dalej?
Jeden nocleg i dalej. Na dłużej się nie zatrzymuję właściwie nigdzie. No Las Vegas byłem w dzień, bo akurat robiłem zdjęcia w dzień, a później czekałem do nocy, żeby zobaczyć nocą jeszcze. I właśnie nocą przejechałem sobie główną ulicą, yy, właściwie yy, rowerem, jest na Facebooku tak samo filmek.
No właśnie, bo Marek ma kamerę GoPro, którą nagrywa swoją podróż, robi też zdjęcia, można zobaczyć na stronie facebookowej. Ja, jaka strona Facebooka? Marek Dittmann?
Yy, Marek Dittmann.
Marek Dittmann. Przez dwa T pisane nazwisko.
T i dwa N.
I dwa N, tak. Marek, no słuchaj, nie zatrzymuję cię, chociaż chciałbym cię tutaj godzinami z tobą można pewnie rozmawiać.
No, opowiadania na pewno by było dużo tego wszystkiego, ale no nie da rady to w paru minutach opowiedzieć. No bo wiadomo, że się spotykało bardzo fajnych ludzi, o tych ludziach by trzeba było powiedzieć trochę, no o samych wrażeniach, no
Ale to słuchaj, umawiamy się, że jak wracasz do Polski, od razu się spotykamy, robimy mega długi wywiad, po prostu wywiad rzeka na temat twojej podróży po świecie.
nie ma, nie ma problemu, jesteśmy w kontakcie w takim razie.
Super, Marku, bardzo ci gratuluję. Spełniajcie marzenia, pięćdziesiąt pięć lat facet dookoła świata rowerem. To za pół darmo tak naprawdę.
No, nic, nic strasznego.
Nic strasznego.
<laughs>
Dzięki, Marek, powodzenia.
No dzięki.